Łopatę mamy!
Witajcie ludzie, znowu gramy w Call of Juarez.
Cześć!
Kontynuujemy grę się.
Łopatę mamy, mówiłem.
A, spoko. <laughs> Ja myślę, co mu się stało.
Aj, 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 aj. Rzuć.
Rzuciłem.
Gdzie?
A da się biczem? Czekaj. A.
Nie.
Tak, żeby go jakoś biczem.
Pomiędzy nogami. Zadanie. O! Nie boi się chłopak.
No.
Dobra, weź!
Będziemy pokazywać jak...
Masz kluczyk, jedź do tej kaplicy i czy coś tam.
Kurde. No, tym razem mamy punkt na mapie. I z niego skorzystamy i do niego pojedziemy i do niego się udamy. Załatwimy sobie to, co chcemy.
Aha.
O.
Zombie!
Can't win for losing.
Czego on się bawi? Tego, tak?
Co, zombie?
Kto wie? O to. O! Wódka. Twórca. Super.
Jakaś taka muzyka się zrobiła nieprzyjemna.
No.
Co ty chcesz? Po co? Co? Ale po co? Ja teraz czasu nie mam. Nie. Ale co chcesz?
Fajna rozmowa, ludzie, co nie? To, o, to tu zasypa.
To później pokażesz.
Nie macie kiedy się drzeć?
Nie. Później pokażesz, bo teraz jesteśmy zajęci.
Three tombs.
Cmentarz.
Hold on. There's one candle, three graves. Where to light it?
Ale co chcesz?
God.
O Boże, nie ma kiedy się drzeć.
Czekaj, weź zastopuj, bo...
Czego on się przestraszył?
These crosses are shaped like my medallion.
Weź zaraz zastopuj, weź escape, no cyk, szybko.
No, ludzie, zaraz wracam, bo jakiś ból dupy tu jest, więc zaraz wracam.
Kontynuujemy.
Tak, i podchodzimy do nagrobka.
Aha,
In the second one,
I się załączył film.
zombie.
a rich man with a heart of stone slumbers. For
O, fajnie.
O, może ma kasę.
him, the gift will not be enough.
<laughs> Będziemy teraz kopać, ja nie mogę. A tu zombie.
Eskumować, czy jak to się...
In the third grave, a poor man lays. Light a candle for him, because a little warmth means a lot to a poor man.
Co?
He'll give you the gold, because the poor are always more generous.
Aha.
Aha.
Gold.
Super.
Nie rozumiem.
A ten?
In the first grave, a bad man sleeps. He might wake up. Shh.
I co to miało być? O! Dotknąłem krzyża.
Oho.
How did it look? I can almost see it in my mind's eye.
This doesn't make sense.
A, dopasowywanie. Ty. Pewnie to.
A tu?
Pewnie ten.
No bo jest środkowy.
I bogat. Ale też nie pasuje.
Makes no sense.
Make no sense.
Wiem, że to nie ma sensu. Teraz ten na pewno ma sens.
Bo biedny.
That stone over there. It fits. There's the entrance. The poor are always more generous.
Fajnie. O, po tamten, no, do tamtego kamienia.
Czy tam trzeba iść?
Do tamtego kamienia. Widzisz ten kamień taki głupi, taki wyróżniający się od kamieni?
Ten?
Nie!
Tamten gdzieś.
O ten!
A, ten.
No way. I can't move it this way. It's too heavy.
No way? No way.
O!
O, jest way.
I wspinaczka.
Jest droga. I co, tamtędy się idzie?
No to chyba sobie żartują.
Mhm. A, super, jaka droga piękna naokoło. Tamtędy i tu. No, jeszcze coś spotkamy po drodze. No, super. Trochę idziemy, tylko czego on bicz schował?
O nie, patrz, tędy będzie się wchodzić chyba.
No to po kamieniach chyba, co?
No bo ja tam wiem.
No oni to specjalnie przecież zrobili.
A z drugiej strony to kamieniom nie dali szans.
Kur...
Boże!
Nie osłabiaj mnie, debilu. O, ale fajnie, no.
Debilu! Wiesz, Bill.
No. A tu co jest?
Nie, nie, tu nic nie ma.
Tu byłem chyba.
No, trzeba po drzwiach się wespiąć tam.
No. A, tu. Znowu stęka jak... No wchódź! Się...
Jeszcze czeka na cud.
Hey! Is there anybody there?
Twoja stara.
Zombie!
Może zejdziemy?
Nie.
Nie, po co? Na pewno go ktoś ściga, bo to musi być jakaś fabuła głupia.
Że on musi znaleźć.
No bo... A, wiem już. No. Śledzą go, patrzą, co jest z tym... Bo on ma znaleźć ten kamień i on niby wie. Znaczy, teraz się dowiedział. No i tak mówię, o, znalazł, no to idziemy za jego tropem. I go wyśledzimy i mu zabierzemy. No na pewno tak będzie, że przy samej końcówce to już będzie, że nam zabiorą. Jak znajdziemy czy coś.
O, i tu jest przejście na tamtą. Chyba. No. I tu trzeba skakać oczywiście.
Po gałązce. Na czym się to trzyma?
A jak tu w ogóle wyrosło te drzewo?
Właśnie. Gdzie to się złapać? Może skoczyć. Może podejść. Dobra, wstań.
O!
O, jest na tym.
Szczudle.
Nie, to niemożliwe. Już taki debil to Billy debil nie jest.
O, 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 o. Strek.
A czekaj.
Będzie.
O, fuck. Dobra.
No będzie akurat.
No, chyba tak. Chuś tu, buju, buju, chuś tu.
Tylko się podwiń trochę.
A którym się podwija?
Prawym.
O, no. I raz, i dwa. I dupa. Jest.
Wiesz co, zapisz, bo nie chce mi się potem wczytywać.
No, racja. Zapiszę. Idziemy. Ale super. Zwiedzanie jakiegoś...
Do kamienia trzeba iść.
No. No tam jest jeszcze jakaś inna droga.
Którą nie pójdziemy, bo...
Albo pewnie jest taka bardziej naokoło.
Po co?
Albo ja wiem.
Tu nie ma kamienia.
Jakieś dziwne ścieżki porobili.
Ciekawe, co to porobiło, takie ścieżki, nie? I tu po lewej powinien być kamień. O tam u góry.
Czekaj.
Trzeba się wspiąć.
Ja tylko patrzę. No, bo to tam... Racja.
Nie, tam gdzieś...
Tam trzeba.
A masz. A masz.
No.
Na górę. Jak niby?
No tędy jest wejście.
Tak naokoło?
No.
No to jak ty? A.
Dawaj się zaczep.
Fajnie, taka dokładność. O. I
Jeszcze raz dla pewności. Hopsa. Idziemy. Znowu te głupie spinaczki. O, będzie jęczał? Jęczy.
już blisko jesteśmy tego kamula. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli schodzić naokoło. O, i skakanie. Jak my lubimy skakanie. Mało tego, że na górę wchodziliśmy. Zapisz.
Co za jakiś, kurde, co to jest? Jakiś death run, czy jak?
Defron.
F6 się wczytuje, ta?
Ta.
Sra.
Nie.
Tak o. Odczyt. Wczytaj.
Czytaj. Tak.
Tak. I gitara.
A nie, dobra, git. Bo już myślałem. O.
Hopsa.
O!
Musiał stękać, musiał.
No, dawaj.
Udało się, zapisz.
Cudem.
O, już blisko kamulka.
W pięść. No. Tylko tak głupia muzyka mnie tak denerwuje.
Nie, tędy.
Co?
Tylko nie spadnij, bo może ci życie uciec.
Uciec.
No. <laughs>
O, jest.
Jak to popchnąć gówno?
Tako?
Bliżej. Może z boku. A może tam coś jest podparte? Kaktus.
Możliwe.
No co jest?
No jaja.
Trzeba na niego stanąć, czy jak? Stąpnąć. Pewnie trzeba dookoła jakoś.
Może tu są jakieś schody?
Ta dupa. Schody by ci zrobili, jeszcze czego.
O, jest coś.
Ale patrz, drgnął. No nie?
No, to dziwne.
A, pewnie trzeba na niego... Tego, nie. Na niego trzeba stąpnąć. Się rozhuśtnąć.
A.
No.
Rzeczywiście. Skoczyć?
No.
Czekaj, muszę się podwinąć. Jest! Papierowy kamień. Jak się toczy powoli.
I ten na miejsce tego.
O, jak ładnie wycelował. Gdzie on poleciał? Ten tam, ten tam.
Dobra, spróbuję jakoś zejść w miarę dobrze.
Tu zrobili mi to, więc...
Co? A! A no tak. Jest dziurka.
Jest!
One candle, three graves. The gold of Juarez belongs only to the brave.
Fajnie!
I to niby rymowanka miała być, bo nie zrozumiałem, nie było jakoś fajne.
O, weź, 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 bo wczytywanie szybko.
No. Cięcie.
Jest.
Witam ponownie. Już weszliśmy przez ten odbyt, którego tu nie... Widać? A, widać.
Ciekawe, jak on tu wszedł.
I przeżył. Idziemy do celu. Przez pajęczy bicz, proszę.
Bije.
Tarantula mi mnie niby...
O, Mario!
Fajnie, będziemy się ludzie bawić w Mario w tym odcinku, no.
Ale tak przez pajęczyny przesiąkwuje.
Idę tak. Hopsa. Super. Po co się bić, a męczyć?
Ale ci tylko zabierają po jednym HP-u.
Ta?
No.
Po co ja tu wchodzę? Gówno?
Nie.
Nie, w ogóle nie opłaca się tu wejść. Idziemy naokoło, kulturalnie. Dawać, dawać! Tańczymy!
Ale odgłosy.
Jeszcze gdzieś są.
No idę sobie.
Już chyba nie ma.
No. Ale zapierdzielę. O.
O, wódka.
Wódka tutaj.
No. Ktoś się na...
Patrz, tego się złapać da. No i co? Nabijemy się. Dobra, wyjdź z tego. No, nie wiem, szukaj no.
Co to jest? Jakiś stalaktyt czy co tam?
A, masz mapę. Kompas.
To idziemy za kompasem w ten odbyt.
O. Fajnie. Tam gówno zombie.
Pewnie na koniec będziemy walczyć z jakimś tarantulem bossem.
To lepsze niż zombie.
Have you seen that little puta? Nice, huh? I like to, Forget it, George.
Co to ma być?
Juarez is keeping that cho-cho for himself.
Oni tu gdzieś są?
For now.
Nie.
Czy to jego głosy w
Gets tired of
Jakieś wspomnienia ma.
głowie?
Look. Over there. Who the hell is... You, hey!
Nie, chyba... Co jest?
Nie, chyba tu są.
No, ucieczka czy jak?
O, chyba w dobre miejsce idziesz.
No na pewno, jak zapis jest, to na pewno. O kurde, ale dupa.
No czy te, no wiesz.
No, gdzie tu iść?
Ale patrz, są inne dziurki. Nie?
No.
No gdzie ty po jakichś zadupiach chodzisz?
Chyba tak trzeba.
No, i po co?
Żeby pójść dalej.
Ale ty jesteś inteligentny.
Jaka woda.
Będzie krokodyl? Czy coś?
Rekin.
Nie będzie.
Tylko jakby Billy mógł biegać, bo to takie głupie, denerwujące i nudne.
Tutaj niby przypomina trochę tor dla kuli, tak jakby tu leciała, tak uff, się toczy.
Jak ty chodzisz?
Głaz jakiś.
Aha.
Jaki to miał cel? Coś tu mam? Nie. O, chociaż tam, co tam jest?
Gówno.
Widzę.
No gdzie?
Tam trzeba gdzieś.
Nie na powierzchni.
No wiem.
No to rusz się tam gdzieś, o. Tędy dobrze szedłeś, o. Chyba.
Srałem.
A po co tu w ogóle wszedłeś?
Fuck.
Brawo, brawo.
Był zapis.
Ty jesteś naprawdę bardzo inteligentny.
No wiadomo, że tam nie wolno, nie trzeba iść.
No to wodą trzeba.
To idziemy drugą stroną. Stronę przeciwną od kompasu. Jak się rozglądam, rozglądam.
Chociaż no tutaj nic nie powinno być. Takiego na przykład jakichś krokodylów albo coś, bo tu nie ma nic takiego żywego. Wiesz, o co chodzi.
Niby.
Żadnych roślin, ani nic.
Jest coś. O kur...
To się ruszyło.
No, wódka. Tylko twórca. O! Tego było mi trzeba. Super.
Ciekawe, kto to tutaj na środku skrzynkę postawił.
Wodnisty kamień, ciekawe.
Dobra, leć dalej.
Gdzie?
Tam.
O, jest, no, rzeczywiście. Płynie.
O, patrz, widać ten dół.
Płynie jak torpeda. Wodospad, jej! Rozwalimy się, kur... Ale ostre. A mój wsteczny, tak.
Jakiś lekki spad.
I z tego się leje. Fajnie.
Oho.
Oh, fuck. Oh, shit. O. A,
O, w wodzie się połamał.
no.
Chyba że tam były kamienie. Jeszcze raz pewnie od tamtego miejsca musi zapierdzielać.
Rozumiem, że... No jak?
Teraz idź prostą drogą tam.
Tam.
Prawą!
No, czyli dobrzeż.
Źle byś dłużej szedł, bo naokoło, jak debil.
Nie, teraz jest naokoło.
Ty jesteś...
Fajnie bokiem pływa.
Ja tak nie umiem.
W ogóle ma białe ręce.
Pewnie rudy.
No.
Chociaż rysunek w prawym dolnym rogu pokazuje co innego.
I ma pewnie mało krwi. Pewnie stracił dużo krwi.
Fajnie, w powietrzu machał. Teraz na lewo lub
No wejdź. No.
Wow, wow, wow.
Problem.
Pewnie trzeba z innej strony skoczyć.
Jeśli w ogóle trzeba skoczyć. Bo ja tam nie widzę wyjścia. Jakiegokolwiek.
Ale tam leci woda.
O no. To czekaj.
Żeby nie było, że nie trafimy.
O, w powietrzu się połamał. Ciekawe.
No to co trzeba?
Nie wiem. Ale szumi, kur, po uszach daje gówno. Tam gdzieś górą?
O!
O, jest. Gdzie?
Ale
Gdzie, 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 gdzie? Mhm, super.
Dobra, jeszcze raz.
Znowu się w powietrzu połamał, tak.
Tylko bardziej wiesz jak. Bądź wiesz.
No, bardziej ten, żeby z prądem. Rozumuję.
I git.
No. Idziemy dalej. A czas się praktycznie skończył, ale jest jakiś autozapis.
No można tutaj skończyć, ja będę dalej.
No. Więc ludzie, subscription, łapkation w górę, głupi odcinek był, trudno. Dobre komentarze ja was proszę i zachęcam do oglądania moich innych filmików z tej oto gierencji, z tej oto gry i innych gierencji. Ja zatem czas ja się z wami żegnam.
Ja też się żegnam. Cześć!
Nara.